Jeden na jednego.
Jeden na jednego, czyli słowne starcie przedstawiciela partii rządzącej z przedstawicielem, a dziś właściwie przedstawicielką opozycji. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Audycję realizuje Marian Dąbrowski, a w studiu Radia Olsztyn nasi goście. Przedstawicielką opozycji jest dziś Wioletta Śląska-Zyśk, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A partię rządzącą Prawo i Sprawiedliwość reprezentuje Dariusz Rudnik. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Zaczynamy od komentarzy po wyborach do Parlamentu Europejskiego. No 4 dni już minęły, był czas, żeby się trochę zastanowić, jak to zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości może się przełożyć na jesienne wybory do polskiego parlamentu. Czy ta przewaga partii rządzącej może się utrzymać do jesieni? No to zacznijmy od Dariusza Rudnika z Prawa i Sprawiedliwości.
Oczywiście mamy taką nadzieję, zresztą tak jak słyszeliśmy niemalże od wieczora powyborczego, ten wynik dla nas jest wielkim zobowiązaniem. My w tej chwili już przystępujemy do pracy, aby nasi wyborcy chcieli przełożyć te wyniki z Parlamentu Europejskiego na nasz parlament krajowy i w dalszym ciągu będziemy stosować tą zasadę, że przede wszystkim wiarygodność, czyli realizacja założeń, realizacja programu, który został przedstawiony również w kampanii do Parlamentu Europejskiego, ale jednak ma bezpośrednie przełożenie na to, co się będzie działo w Polsce, bo jako Polska musimy dogonić te wiodące kraje w Europie. To jest nasza wielka szansa i nasze wielkie zobowiązanie.
Wioletta Śląska-Zyśk, czy pani zdaniem Prawo i Sprawiedliwość utrzyma tak duże poparcie, czy liczy pani na to, że nastąpi jakieś zmęczenie partią rządzącą?
Szanowni Państwo, na początek chciałam pogratulować PiS dobrej kampanii. Zagłosowały, myślę, że na Prawo i Sprawiedliwość osoby, których jeszcze w kampanii nie zdążyliśmy przekonać, bo podkreślać będę wszędzie doskonały wynik naszej reprezentantki pani Urszuli Pasławskiej. Otrzymała najwięcej głosów w Olsztynie, bo przebiła również Polskie Prawo i Sprawiedliwość. Żałuję bardzo, że kolejny raz nie mamy europarlamentarzysty z Warmii i Mazur, bo przypomnę Państwu, że do tej pory nie mieliśmy nawet przedstawicielstwa, nie mieliśmy biura europarlamentarzysty z Białegostoku. Teraz mądrzejsi już będziemy pilnować posłów, europarlamentarzystów, którzy zostali wybrani również tutaj z Podlasia, żeby o Warmii i Mazurach nie zapominali. Mieliśmy bardzo dobry program, bo pakiet onkologiczny, który pozwalałby na leczenie raka również za granicami Polski, odnawialne źródła energii przy drożejącym prądzie, czy przywrócenie małego ruchu granicznego. To były bardzo dobre postulaty i na pewno nie zdążyliśmy przekonać wystarczającej liczby osób, natomiast jeżeli chodzi o jesień, to tutaj prognozy myślę, że są przedwczesne. Przypomnę Państwu, że pan prezydent Komorowski miał 75% poparcie bodajże w styczniu, a w maju te wybory przegrał.
A z kim będzie jesienią ścierało się Prawo i Sprawiedliwość? No teraz głównym konkurentem PiSu była Koalicja Europejska, czyli porozumienie 5 ugrupowań. No ale słychać takie głosy ze strony zwłaszcza Polskiego Stronnictwa Ludowego, że ta Koalicja Europejska niekoniecznie musi w tym samym składzie pójść do jesiennych wyborów parlamentarnych. No to zacznijmy od Wioletty Śląskiej-Zyśk. Wyjdziecie z Koalicji Europejskiej, czy zostaniecie w takiej koalicji też przed jesiennymi wyborami?
Szanowni Państwo, nasz prezes Kosiniak-Kamysz już w trakcie wyboru, wieczoru wyborczego podkreślił, że Koalicja Obywatelska została zawarta na wybory do Europarlamentu. Także nie mówmy tutaj o wyborach jesiennych, ponieważ tamten cel został już osiągnięty. Koalicja była zawiązana na wybory do Europarlamentu. Natomiast jesień jest to jeszcze wystarczająco dużo czasu, jest na pewno przestrzeń do rozmów, ale nie mnie o tym tutaj decydować, o tym decyduje Rada Naczelna.
Z punktu widzenia Dariusza Rudnika, czy gdyby PSL pozostał w koalicji z Platformą, to byłby trudniejszy konkurent? Czy może gdyby PSL wyszedł, to byłaby sytuacja łatwiejsza czy trudniejsza właśnie, jak pan to ocenia?
Nawiązując do poprzedniej wypowiedzi tutaj koleżanki, rzeczywiście pani Pasławska uzyskała bardzo dobry wynik, ale głównie w miastach. Właśnie Olsztyn w dużej mierze zadecydował o jej wyniku, a to świadczy o tym, że jej program był zgodny z programem Koalicji Europejskiej. Nie był celowany do elektoratu PSL-u, a właśnie do tych wszystkich kontrowersyjnych ruchów i haseł, które głosiła Koalicja Europejska. No, czy PSL w ten sposób osiągnie sukces w wyborach parlamentarnych? Ja w to szczerze wątpię, ale nie jestem doradcą tej partii. Ona sama musi wyciągnąć z tego wnioski.
Proszę o PSL się nie martwić.
Jeśli ja,
No a z pana punktu widzenia, jaka sytuacja byłaby bardziej komfortowa? PSL w koalicji czy PSL oddzielnie od Platformy?
tak jak mówię, to wy sami musicie wyciągnąć z tego wnioski, jeżeli uważacie za stosowne iść dalej tą drogą, no to jest to wasza sprawa. Natomiast dla Prawa i Sprawiedliwości to myślę, że nie ma większego znaczenia, bo widać, jakie są tendencje. Wbrew temu, co tu pani mówiła, ta koalicja nie jest żadną koalicją programową. Chodzi tylko i wyłącznie o jedno hasło: odsunięcie Prawa i Sprawiedliwości od władzy i
To nie był nasz program wyborczy.
wycofanie tych reform, które zostały dokonane, a wyborcy określili to jednoznacznie. Można pisać piękne programy, można zawierać koalicje, tylko wyborcy oceniają to summa summarum tak, jak oceniają, a w większości powiatów, w większości gmin ta koalicja przegrała i to jest pewna wskazówka dla Prawa i Sprawiedliwości, że trzeba Polakom przedstawiać taki program, jaki uzyskuje ich akceptację. Natomiast tak jak mówię, no PSL samo powinno wyciągać wnioski i jeśli
No dobrze, a co z...
Na pewno wyciągamy.
zamierza z honorem tonąć razem z Platformą Obywatelską, to ja im życzę powodzenia.
Czyli jak widzę, pan Dariusz Rudnik radzi PSL-owi nie zostawać w koalicji.
Nie potrzebujemy rad, idziemy własną, mądrą drogą.
No dobrze. Szanowni Państwo, a co z dwoma pozostałymi ugrupowaniami, które znalazły się, no jedno trochę ponad progiem wyborczym, a drugie trochę pod progiem wyborczym? Mówię tutaj o Wiośnie Roberta Biedronia z jednej strony i o Konfederacji Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy z drugiej strony. Czy te dwa ugrupowania z Państwa punktu widzenia mogą być jakimś zagrożeniem jesienią dla waszych ugrupowań? Dariusz Rudnik.
Nie sądzę. My tutaj, jeśli chodzi o wiosnę, to działamy jak gdyby w zupełnie innych elektoratach. Nasi wyborcy
No to jest naturalna Konfederacja.
podchodzą bardzo sceptycznie i bardzo krytycznie do tych haseł, głównie ideologicznych, które podnosi na swoich sztandarach to ugrupowanie, które powstało, no tak naprawdę nie wiadomo za czyje pieniądze i kto się tam przyczyniał do zorganizowania tego ruchu, który wystrzelił, tak jak kiedyś wystrzeliło KLD. Ale to już inny temat. Natomiast jeżeli chodzi o Konfederację, myślę, że to ugrupowanie, działając na bazie obaw Polaków przed tak zwanym aktem Just 447, no, najwyraźniej rozbudza to pewne emocje, jednak wydaje się, że konsekwentne działanie, to co powiedział prezes Kaczyński i to co również potwierdził premier Morawiecki, dopóki rządzi Prawo i Sprawiedliwość, żadne działania w kierunku odzyskania tak zwanego mienia bezspadkowego nie będą miały miejsca, albowiem Polska nie jest tutaj adresatem. Polska nikomu nie jest nic winna, to Polsce winni są Odszkodowania ci, którzy na nas napadli i zrujnowali nasz kraj cywilizacyjnie, cofając nas o kilkadziesiąt lat do tyłu i mordując wielu naszych rodaków, którzy mogliby nasz kraj wydźwignąć w tej chwili na zupełnie inny poziom niż się znajdujemy.
Wioletta Śląska-Zyśk, czy pani obawia się konkurencji ze strony któregoś z tych ugrupowań Wiosny lub Konfederacji?
Szanowni Państwo, Polskie Stronnictwo Ludowe jest wyjątkową partią, ponieważ nikt, żadna z partii nie może poszczycić się 120-letnią tradycją. Jesteśmy partią
O, to jest kontrowersyjne. No, przyszyliście się do tradycji PSL-owskiej. No.
120 lat, jesteśmy partią chrześcijańską i te wybory pokazały, że zaczyna miasto nas zupełnie inaczej postrzegać. Do tej pory byliśmy tylko kojarzeni ze wsią, natomiast partia cały czas się rozwija, są bardzo mądre osoby, które chcą działać na rzecz regionu. Pani poseł Urszula Pasławska w trakcie kadencji odwiedziła setki miejscowości, wsłuchiwała się w potrzeby mieszkańców. Pokłosiem tego będzie powołana przez panią poseł Rada do Spraw Rozwoju, gdzie w składzie będą przedstawiciele samorządów, organizacji pozarządowych, przedsiębiorcy, bo my chcemy odpowiadać na potrzeby mieszkańców naszego regionu po to, żeby ludziom żyło się tutaj lepiej. To, że na wsi ten wynik był gorszy, jest to ewidentnie wynikiem tego, że my nie mamy dostępu do telewizji rządowej.
No dobrze, a Wiosna i Konfederacja? Wróćmy do mojego pytania.
Nie obawiam się. To pierwsza moja odpowiedź, 120-letnie doświadczenie. Tutaj nikt nam w tym momencie nie może dorównać.
No dobrze, to w takim razie cóż, o przewidywaniach wyborczych...
To jeśli mogę kilka rzeczy sprostować, no ZSL przybrał sobie historię PSL-u, więc to nie jest stu kilkudziesięcioletnia historia.
Dobrze, Dobrze. Myślę, że
120 lat udokumentowane.
A u rolników, u tak zwanych rolników z Marszałkowskiej rzeczywiście PSL czy ZSL będzie miał wielkie poparcie u tych, którzy wykupili ziemię post-PGR-owskiej w tej chwili no, są w zasadzie latyfundystami. Natomiast ci, którzy ciężko pracują na roli, widzą,
I tych bardzo szanujemy. Szanujemy dziedzictwo naszego
w którym kierunku idzie
Dobrze.
regionu i
dzisiejsze PSL.
O historii i kondycji PSL-u pewnie jeszcze będziemy nieraz rozmawiać przed wyborami.
rolników.
A teraz trochę zmieńmy temat. Taki nasz lokalny, droga ekspresowa S16 Mrągowo-Ełk. Mamy protesty przeciwko wariantom przebiegu tej trasy zaproponowanym przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Protestują 4 samorządy, ale protestują też mieszkańcy, zbierają podpisy przeciwko tej inwestycji. Moje pytanie jest do Państwa następujące. Czy nie obawiają się Państwo powtórki z Rospudy, kiedy to protesty wymusiły dość znaczącą zmianę trasy i w związku z tym opóźnienie budowy obwodnicy Augustowa? Dariusz Rudnik, Pana zdaniem może dojść do takiego scenariusza w przypadku S16?
Ja mam nadzieję, że nie.
Myślę, że tutaj te siły, które usiłują rozpętać negatywną kampanię wobec tej trasy, opamiętają się. I tutaj powiem bez ogródek, to są środowiska związane przede wszystkim z Platformą Obywatelską. Te protesty, które są rozbudzane intencyjnie przez osoby, które no, dbają o swój interes, nie chcą po prostu, żeby ta trasa przebiegała w pobliżu ich majątków, czy też przez ich działki i w związku z tym próbują tą inwestycję tak ważną, tak fundamentalną dla rozwoju naszego regionu zahamować. Jeżeli to będzie szło w tym kierunku, to ja pragnę tutaj przypomnieć, że na te pieniądze czeka wiele różnych i samorządów, i różnych województw, które mają gotowe plany i chcą realizować swoje inwestycje. Tylko chcę, żeby wszyscy ci, którzy działają w tym kierunku, żeby swoje partykularne, drobne partyjne czy polityczne interesiki w tej chwili rozgrywać, podejmą odpowiedzialność za ewentualnie niedojście do skutku tej inwestycji, bo no ona po prostu, jeśli nie uzyska teraz tego finansowania, to może przez następne dziesiątki lat tego finansowania nie uzyskać i wtedy pan Słoma czy pan Protas będą w dalszym ciągu przez następne 20 czy 25 lat mówili o tym, że trzeba tą trasę zrobić i jej nie zrobią, tak jak ten przysłowiowy chór grecki, który mówi idziemy, idziemy i stoi w miejscu.
Czyli to nie będzie takie krótkie przesunięcie jak przy obwodnicy Augustowa, tak?
Dalej będziemy dyskutować o konieczności budowy trasy numer 16.
Wioletta Śląska-Zyśk, PSL. Pani też ma wrażenie, że pani koalicjanci w samorządzie województwa z Platformy Obywatelskiej faktycznie są przeciwni budowie S16? I czy ma pani obawy związane z tą budową, podobne jak pan Dariusz Rudnik, czy może jednak bardziej optymistycznie pani na to patrzy?
Szesnastką jestem żywo zainteresowana, ponieważ pochodzę z tamtych terenów i bardzo często jeżdżę do rodziców, do braci. Ta przepustowość rzeczywiście jest zbyt mała, ta droga jest już mało bezpieczna. I wszyscy myślę, że jesteśmy zgodni, również Platforma Obywatelska, że ta inwestycja jest potrzebna. Tutaj nie ma wątpliwości. Rozmawiam z sołtysami, z samorządami i wszyscy chcą inwestycji. Kwestia jest jej przebiegu, bo Rozmawiałam również dzisiaj z burmistrzem Mikołajek, z burmistrzem Orzysza. I szanowni państwo, trudno jest, żeby powiedzmy przez środek kurortu przebiegała droga, przez którą co 4 sekundy przejeżdża tir, bo ta droga ma mieć rangę międzynarodową i obawiamy się tego, że tutaj te tiry ze strony rosyjskiej, tak jak powiedziałam, co 4 minuty to powoduje i hałas, i niestety ogromną degradację środowiska naturalnego.
Ale to są jakieś opowieści dziwnej treści.
Inwestycja jak najbardziej tak, wszyscy jesteśmy zgodni, tylko niech ta inwestycja uwzględnia właśnie nasze dziedzictwo naturalne, bo Mazury cud natury. Nie możemy przez środek tego bogactwa puszczać autostrady międzynarodowej. Przebieg może omijać te najcenniejsze obszary przyrodnicze i wiem, że takie propozycje ze strony samorządów padły, bo ze strony północnej przy granicy polsko-rosyjskiej, południowej, między Piszem a Kolnem. Propozycja również była taka ze strony samorządów i tutaj Generalna Dyrekcja usłyszała to, żeby na trasie Mrągowo-Orzysz były to dwa pasy, poszerzona ulica z odpowiednim poboczem, żeby było bezpiecznie do wyprzedzania, a natomiast Orzysz-Ełk czteropasmowa. Także samorządy podkreślają, mieszkańcy podkreślają, że chcą tej inwestycji, tylko chcą rozmawiać, chcą mieć wpływ na to, jak ta inwestycja będzie wyglądała. Nie chcą, żeby tego narzucać. Także Sejmik przyjął stanowisko popierające inwestycje, o czym Państwo wiecie na wtorkowej sesji. Jesteśmy za tą inwestycją, tylko inwestycja ma uwzględniać nasze walory naturalne, względy społeczne i gospodarcze.
Cóż, z tymi wszystkimi uwagami na pewno będzie musiała się zmierzyć Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, do której Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zwróci się z wnioskiem o wydanie decyzji środowiskowej. Na pewno będziemy to śledzić, na pewno będziemy jeszcze nie raz wracali do tego tematu. Dziękuję bardzo. Gośćmi audycji 1 na 1 byli dziś Wioletta Śląska-Zyśk, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, miłego wieczoru.
I Dariusz Rudnik, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, do usłyszenia.
1 na jednego.